Domu Kultury, Rypińskiego Domu Kultury. Tu dwa słowa do pana dyrektora. Macie świetnych, świetnych ludzi, naprawdę. Pracownicy tacy. Znają się na muzyce, mają poczucie humoru i dbają o nas. To jest bardzo ważne. Dziękujemy.
Tutaj Bryska, pozdrawiamy serdecznie z całym R D K.
Serdecznie pozdrawiam Rypiński Dom Kultury z planu serialu Klan, w którym gram rolę Roxy.
Pozdrawiamy z Rypina, damska y, strona, grupa te, y, spektaklu Przyjazne Dusze.
damska grupa,
Pozdrawiają bardzo serdecznie z garderoby. Fajnie u Was, dziękujemy za gościnę.
Zapraszam gorąco do Rypińskiego Domu Kultury.
Proszę Państwa, zagraliśmy właśnie Łóżko pełne cudzoziemców w Rypinie. Jest nam naprawdę niezwykle przyjemnie.
Cześć Rypin, pozdrawiam gorąco i serdecznie.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich rypiniaków i słuchaczy też Radia Wnet.
Siemaneczko, z tej strony After Party.
Już teraz w tym momencie na scenie wychodzi Sylwusia Rypińska, wokalistka zespołu Mystic.
Witajcie kochani, zespół Mystic jest już na miejscu.
Proszę Państwa, z tej strony kabaret Paranienormalni. Mamy informację dla wszystkich fanów kabaretu Paranienormalni, a także yy, dla tych, którzy nie są fanami, się zastanawiają, fanować czy nie fanować, przyjść na występ czy nie przyjść.
Przyjść!
dwudziestego siódmego maja będziemy w Rypinie w domu.
Majestic już do nas dojechał. Serdecznie zapraszamy na Mosir.
Cześć wszystkim, z tej strony Janek Traczyk. Zapraszam serdecznie na mój koncert drugiego lutego do Rypina. Do
Pozdrawiamy z Rypina, bardzo dziękujemy za wspaniałą gościnę. No i mam nadzieję do zobaczenia.
To był, to był mój pierwszy wypad do Rypina, mam nadzieję, że nie ostatni.
Oczywiście.
Bardzo pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, dziękujemy.
A ja chciałam y, najserdeczniej pozdrowić wszystkich w Rypinie, ponieważ pochodzę z bardzo niedaleka, czyli z Lipna. Pozdrawiam gorąco.
Naprawdę?